I wyścig się rozpoczął. Na prowadzeniu Factoriel z pola Gops, blisko Joy Dabome, później Furnika, Igo Debois, Göteborg i w niewielkim odstępie Avandelma. Na łuku Factoriel, blisko Gops, Factoriel i Gops, a więc dwa konie trenowane przez Annę Frączak, Saliwończyk. Czwartą linią mocno poprawia Igo Debois i to teraz Igo Debois wysuwa się na prowadzenie. Igo Debois, Factoriel, Joy Dabome obok Gops. Kolejną parę tworzą Furnika i Göteborg i Avan Delma. Na przeciwległą prostą wyprowadza Igo Debois. Igo Debois, drugi Factoriel, na trzeciej pozycji Joy Dabome, Gops, Furnika, Göteborg i wciąż na końcu Avan Delma. Igo Debois na drugim miejscu Factoriel. Te konie mają niewielką przewagę. Poprawia teraz Gops na miejsce trzecie, na czwartej pozycji Joy Dabome. I zaprzęgi wchodzą w ostatni zakręt. Igo Debois, Factoriel, Joy Dabome, Gops, Furnika, Göteborg i z tyłu Avan Delma. Już w bardzo dużym odstępie. Próbuje uciec Igo Debois. Drugi wciąż Factoriel. Na trzeciej pozycji teraz jest Gops, Furnika, Joy Dabome, Göteborg. Też już troszkę Göteborg traci, traci kontakt z czołówką. Na prostą wyprowadzają razem Factoriel i Igo Debois. Igo Debois bliżej wewnętrznej, Factoriel środkiem toru. Factoriel, Igo Debois. Factoriel, Igo Debois finiszuje bardzo ładnie Furnika.
Factoriel i Godebois Furnika. trzysta metrów do celownika. Factoriel kłusuje z przewagą. Factoriel i Godebois Furnika. Factoriel sto metrów, tam już walka tylko o drugie miejsce. Factoriel wygrywa gonitwę jak chce, na drugim miejscu Furnika, na trzeciej pozycji Igo de Bois.